Nie? No dobrze, no to położna, jak odbierze ten poród, to przywiezie kartę tutaj do nas.
Mhm.
I wtedy pan ma dwadzieścia jeden dni na rejestrację. Wtedy pan sam przyjeżdża, bo jesteście małżeństwem, to wystarczy, że pana obecność z dowodami osobistymi, rejestruje pan dziecko, jest nadawany PESEL, dziecko jest meldowane i już.
Mhm. Mhm. Teraz mogę, mogę zadać bardzo dziwne pytanie.
Wszystko tak się dzieje. No proszę.
Jakie benefity moje dziecko osiągnie z tego, że ja je tutaj zarejestruję? Czy będzie miał...
Ale musi pan zarejestrować. Musi, musi pan, bo gdyby pan nie przyszedł i nie zarejestrował w ciągu, powiedzmy, tego miesiąca, no nie trzymamy się tak sztywno dwudziestu jeden dni, to my zarejestrujemy dziecko z urzędu.
Muszę. Mhm. Mhm.
Nadamy mu PESEL, zarejestrujemy, bo urodziło się w Łodzi, tutaj w Polsce, więc i tak musimy zarejestrować.
Rozumiem. E, czy ja mam obowiązek rejestracji dziecka?
Tak. Ale jeżeli pan tego by nie zrobił, tak jak powiedziałam, to zrobimy to z urzędu, nadamy imię takie, jak, jakie nam odpowiada i dziecko będzie widniało.
Nie zrobię? Mhm. Rozumiem. E,
Z danymi państwa oczywiście, bo też to ściągniemy z systemu.
jeżeli e, położna nie dostarczy Wam karty, nie będzie informacji o urodzeniu dziecka.
No. No tak.
Czy takie dziecko będzie mogło dalej żyć?
No nie.
Takie dziecko będzie mogło dalej żyć?
No nie.
Takie dziecko będzie mogło dalej żyć?
No nie, bo wszędzie w instytucjach potrzebny jest PESEL. Dziecko musi być zarejestrowane.
Now, when you get there, they're gonna take away your name, give you a number and a sledgehammer, and say, get to work.
Nie może dziecko nie być zarejestrowane. Musi być.
E,
I położna jest zobowiązana do dostarczenia karty, bo łamie tym samym prawo.
do, jest, mogę teoretyzować troszkę? Bo pytam się, bo chcę rozważyć różne scenariusze.
No, może, no.
Bo wie Pani co, ja już jestem na tyle dorosły, że e,
No. No proszę.
będę zadawał absolutnie takie pytania po prostu, jakby pan do Pani przedszkolak przyszedł, wręcz.
Dobrze, nie ma, nie ma sprawy. No, nie ma sprawy.
Wręcz. Jak... E, dobra.
No.
E, to znaczy tak, jeżeli nie <laughs> zarejestruję dziecka, to to dziecko nie będzie żyło?
No żyć to będzie żyło.
Żyć to będzie, no właśnie.
Żyć to będzie żyło, no ale przecież dziecko podlega obowiązkowi szkolnemu i musi chodzić do szkoły.
E, dobrze. E, wiem, że dzieci można puszczać do prywatnych szkół i, i nie muszą to być państwowe szkoły.
No. No nie muszą być. No zgadza się, ale PESEL jest podstawą.
E, PESEL, PESEL jest podstawą do czego?
Oczywiście, nawet obcokrajowcy tutaj mieszkają w Polsce, mają PESEL.
Ja rozumiem, ale podstawą do czego? Do, do...
Do wszelkich generalnie spraw, no nie wiem, Jest obowiązek na przykład meldunkowy, dziecko jest meldowane, musi mieć jakiś adres, nie wiem, do jakiejś przychodni należy, bo dziecko choruje, przychodni nawet prywatnej, wymagany jest PESEL.
Mhm.
Pomimo, że pan płaci od A do Z.
Ja, ja, ja rozumiem, tylko się zastanawiam, jakie...
No gdzie pan, jak będzie pan to dziecko wychowywał?
No właśnie się zastanawiam, bo przez pierwsze, powiedzmy, pie-, pierwsze piętnaście szesnaście lat jeszcze sobie dam radę, dajmy na to.
No to jest nierealne. No nie da pan sobie rady.
Wpuszczę do prywatnego przedszkola, czy tam żłobka, wpuszczę...
No i PESEL. I to już pierwsze podstawa.
Jak pójdę do byle jakiego prywatnego e, przedszkola, dlatego jest prywatny, mogę z nimi podpisać kontrakt i na tym kontrakcie nie ma, nie, nie, nie musi być PESEL, żeby ten...
No. No. Mhm. Dobrze, a jak pan pójdzie do prywatnej przychodni?
E, to też tutaj wchodzi, wchodzi w sprawę kwestia kontraktów, bo o to mi chodzi. No bo jeżeli pójdę do prywatnego lekarza i powiem mu, panie, potrzebuję to, to, to i to, e, ile pan za to bierze?
Mhm.
Tyle i tyle. No to jest między nami e, umowa, czyli kontrakt. Możemy to spisać, ewentualnie możemy się dogadać e, werbalnie. O to chodzi.
Okej, no i jak pan uważa, jeżeli tak jest na przychodni i tak y, to funkcjonuje, no nie wiem.
Nie, niech mnie pani zrozumie, że ja nie personalnie nic, po prostu nie atakuję pani, ale ja tylko po prostu szukam informacji.
Generalnie ja należę... Ale ja nie... Ale... Ale...